E, witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie e, chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. E, będę robiła czytanie dla wszystkich znaków na czas od trzeciego do dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oczywiście karty były tasowane i zobaczymy, co tutaj będzie się chciało na ten tydzień pokazać. I zaczynamy. Energia ogólna, pustelnik, trzy miecze i dziesięć denarów. Dobrze. Mamy tutaj taką energię, bym powiedziała, zadumy troszeczkę. Może to właśnie po, po Sylwestrze tak y, zebrało się. Mamy tutaj tego pustelnika, Wielkie Arkana, więc takie wejście w siebie, y, szukanie na y, pewne tematy odpowiedzi, tak? Y, może właśnie y, jest to też taki czas, który mm, koniec roku, tak, podsumowań, też spotkań rodzinnych z bliskimi, z przyjaciółmi, z najbliższymi, z osobami też właśnie bliskimi nasze, nasze, naszego serca. I może to być właśnie taki czas zatrzymania, wejścia w siebie, wsłuchania się. I też namierzenia tutaj jakiegoś problemu, tak? Mamy tutaj tą trójkę mieczy. Coś widzimy wyraźnie, tak? Coś, co sprawia jakiś tam nam emocjonalny ból. Oczywiście może to być jakaś poważna sprawa, ale mogą to być też jakiegoś typu sprawy też lżejsze, tak? Ale jest tutaj jakiś taki ból emocjonalny, może rozczarowanie u niektórych. I mamy tutaj tą dziesiątkę denarów, czyli tak jak powiedziałam, dotyczy to osób z naszego systemu, tak? Może też y, szerzej też niektóre osoby patrzą, tak? Nie konkretnie na jakąś y, osobę, tylko po prostu na cały system i coś jest tutaj jakby namierzone i może, możecie być po prostu trochę zasmuceni, tak? Jakimiś wnioskami, jakąś konkluzją. Więc mamy tutaj, tak jak powiedziałam, tą energię takiego wejścia głębokiego w siebie, zrozumienia tematu, szukania odpowiedzi też, tak? Więc jeżeli ją szukacie, to, to, to po prostu e, róbcie to e, i szukajcie jej w sobie, tak? Nie nigdzie na zewnątrz, że jej nie, nie znajdziecie na zewnątrz. E, to wymaga też czasu, e, też czasami odosobnienia, żeby tą odpowiedź znaleźć, tak? Więc myślę, że wcześniej czy później znajdziecie ją. Ważne jest, że coś sobie już uzmysłowiliście, a że jest tutaj, już nie ma tutaj jakiegoś mamienia się, tak? Już coś wyraźnie po prostu widzicie. Oczywiście, tak jak powiedziałam, no może to dotyczyć nie tylko i wyłącznie, bo trzy miecze często się z takimi sercowymi sprawami y, kojarzą. Niekoniecznie. Y, Mogą to być też sprawy związane z pracą, z karierą, z innego typu jeszcze, tak. Może jesteście właśnie w trakcie e, e, jakichś działań, tak, e, które po prostu już macie jakby namierzone, tak, e, i, e, i po prostu no, smuci to was, tak, może, może, e, może dowiecie się czegoś, tak, w tym czasie, co po prostu, co będzie emocjonalne, emocjonalnie przykre, tak, i to będzie miało wpływ na to, na, na wasze po prostu życie, tak, otoczenie, też na ludzi. Więc tak to tutaj wygląda, dużo zadumy, tak jak powiedziałam. I teraz zobaczymy, jak to będzie jeszcze u poszczególnych znaków wyglądało, tak? To jest taki właśnie sprzyjający czas, żeby jakiś taki większy problem, który, tak jak powiedziałam, dotyczy systemu, namierzyć i z tym się po prostu skonfrontować i szukać tej odpowiedzi oczywiście w sobie. Barany mają asa denarów, bardzo pięknie. Barany, znaki ogniste wszystkie. Bardzo pięknie. Teraz y, znaki wodne mm, mają śmierć. O, dwie karty tu się zlepiły, dwie karty. Śmierć y, i dziewięć denarów.
Znaki powietrzne, zobaczymy, co tutaj będą miały. Znaki powietrzne diabła, proszę. Mocne te energie. Lżejsza u znaków ognistych tylko. I znaki ziemskie. Proszę bardzo, wszystko wielkie arkana. Arcykapłankę mają. No proszę, cesarza na spodzie. Dobrze, tutaj. Więc myślę, że to poważny taki czas. Myślę, że tutaj dla znaków e, ognistych e, jest taka najfajniejsza, taka lekka energia, e, która już tutaj daje coś nowego, tak? Nowa droga, nowa, nowe możliwości. Czy wy sami po prostu widzicie przed sobą, tak? Czy, czy po prostu przychodzi coś do was. Jest coś, tak? Więc jeżeli pamiętajcie, jeżeli macie właśnie jakiś pomysł na coś w sobie, jest, jest taki impuls, to nie bagatelizujcie tego, starajcie się właśnie wejść w te rzeczy, tak? Zacząć realizować tego asa, bo naprawdę szkoda odkładać go ciągle. Może też coś właśnie z zewnątrz przyjdzie fajnego, co właśnie wyciągnie Was z tej energii. Bardzo pięknie tutaj u znaków ognistych. Natomiast u znaków wodnych mamy tutaj śmierć, więc myślę, że tutaj w tym procesie też, żeby to zaakceptować, tak? Żeby to zaakceptować, żeby, żeby iść dalej, że też nie obędzie się bez, jako, bez jakiejś tam wewnętrznej przemiany, dostosowania się też. Pewnych rzeczy, myślę, że pewne rzeczy trzeba po prostu też wyczyścić, właśnie żeby iść dalej. Jak widzicie, chciała się też tutaj pokazać ta energia dziewięciu denarów, więc myślę, że będziecie mieli siłę, tak, na to, że jesteście na tyle samodzielni, na tyle wy samowystarczalni, że dacie sobie sami w tym procesie radę. On nie jest łatwy, to są też wielkie arkana, a więc to będzie wymagało czasu, tak? Ważne jest, żebyście podjęli. Macie y, dobre możliwości tutaj, y, macie dobre fundamenty, tak? Jesteście silni, y, wszystko Wam się po prostu uda. Wystarczy po prostu zająć się tym, tak? I tak jak mówię, żeby, żeby ten system właśnie tutaj, żeby to wszystko lepiej działało, tak? I coś, co Wam po prostu Was smuci, przygnębia, to też trzeba zacząć od siebie, tak? Od przemiany wewnętrznej. Dobrze. Ja tu oczywiście nie daję jakby lekarstwa, co zrobić, co przemienić, tak? Bo to już jest właśnie bardziej praca taka psychologiczna, tak?
No ale też pamiętajmy, że jeżeli nic właśnie nie będziemy zmieniać, tak, że wszystko wiemy, wszystko jest dobrze, czasami trzeba się zwrócić o pomoc, tak, do kogoś. Jeżeli właśnie mm, będziemy uważali, że radzimy sobie i tak dalej, to dobrze, nie ma nic w tym złego, tylko yy, jeżeli właśnie nie robimy żadnych zmian, to to życie też się najczęściej nie zmienia, więc o tym zawsze pamiętajmy. Więc jeżeli będziemy dalej y, tak samo działać, to nic się y, po prostu w tym życiu nie zmieni. Y, natomiast, y, to znaczy chodzi mi o to, że bez wewnętrznej zmiany, tak, takiej realnej, y, no jakby to życie będzie dalej szło tym samym torem, tak? Dobrze, a teraz znaki y, powietrzne. Znaki powietrzne mają tutaj diabła, więc też taki temat związany z lękami, tak, że tutaj to, co tutaj jest namierzone, co może właśnie trochę smucić, wprowadzać w tą zadumę, może też w, wprowadzać w lęk, tak, może też ta sytuacja jest przygnębiająca, tak, może związana z jakimiś uzależnieniami, tak, od drugiej na przykład osoby, od drugiego człowieka. Nie tylko oczywiście w relacjach męsko-damskich, tak, bo to też może być właśnie, na przykład możemy być uzależnieni od, od, od pracodawcy, tak, no różnego typu tu są uzależnienia. I jest dużo lęku, ale myślę, że jeżeli pokonamy ten lęk i zajmiemy się tym, nie będziemy się od tego odwracać, namierzymy, czego on dotyczy, no to będzie można naprawdę zrobić ogromne, ogromne postępy. Odważyć się po prostu, skonfrontować właśnie z tą trójką mieczy i też wyjąć te miecze. Jeszcze do, chciałam dołożyć jedną energię tutaj. Mamy dziewięć, dziewięć tym razem, dziewięć, osiem, osiem, przepraszam, osiem denarów. A wymaga to po prostu pracy systematycznej. Więc myślę, że, że faktycznie to są wielkie arkana, tak? Po prostu małymi kroczkami tutaj robić te zmiany w ten sposób. Może nie radykalnie, ale chociaż małymi kroczkami starać się zmieniać i przybliżać się właśnie do wyjęcia tych, tej trójki mieczy, tak? Konfrontować się z tym małymi kroczkami. I to będzie wymagało czasu takiej żmudnej.
e, żmudnej pracy. Dobrze. Następnie mamy znaki ziemskie, mają tu też wielkie arkana. Mamy tutaj arcykapłankę, dużo niewiadomych, możecie dużo nie wiedzieć na jakiś temat. Może, mm, może też sami nie mówicie, tak? I, ta, i to też powoduje ta trój, tą trójkę mieczy, tak? Bo ktoś nie wie dokładnie, co wy myślicie, co wy czujecie i czy to, czy to ta druga strona, czy wy. No, no to cała ta sytuacja powoduje właśnie, może powodować um, jakieś y, takie y, niemiłe rozpoznanie, tak? Um, więc tutaj, jeżeli to wy jesteście, tak? Jeżeli to jest wasza energia, no to bym proponowała jednak rozmawiać, ujawnić pewne rzeczy. Może są trudne bardzo, tak? Może nie chcielibyście, ale jednak spróbować, tak? Bo jeżeli to ta druga strona, no to nie jesteśmy w stanie kogoś zmusić. A bardziej tutaj trzeba po prostu kierować się mimo wszystko intuicją i te miecze wyciągać po prostu. Dobrze, jeszcze tutaj co do tej arcykapłanki dla znaków ziemskich. Dobrze, i mamy tu, mamy tutaj osiem, osiem kielichów. Więc takie odchodzenie już od czegoś, co po prostu nie służy, tak? Yy, więc tutaj tego typu mamy właśnie energię, tak? Właśnie może, jeżeli to jest wasza energia, tak? Tej arcykapłanki, nie mówicie komuś wszystkiego i przez to jakieś niedo, niedopowiedzenia, jakieś niemiłe sytuacje właśnie, takie emocjonalnie, które bolą później, to odejdźcie po prostu od tego, tak? Bo to wyraźnie nie służy Wam. Um, oczywiście, jeżeli to jest czyjaś energia, tak? I ktoś do końca nie mówi, no to tu też jest sugestia, tak, żeby odejść od, czego, co, od czegoś, co już po prostu też i Wam nie służy, tak? Przyjrzyjcie się temu, co Wam nie służy, co dla Was będzie dobre, gdzie serce tak naprawdę Was pociąga już, tak? Gdzie ono Was ciągnie, w jakim kierunku. Oczywiście to też nie musi znaczyć tak, że macie od tej osoby na przykład odejść, tak? Ale mm, co chcecie zmienić, tak? Od czego chcecie po prostu odejść. W ten sposób bym tutaj y, patrzyła, tak? E, chociaż przyznam szczerze, że też na, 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 na spodzie tutaj macie dziewięć kielichów, tak? E, raczej, y, raczej dziewięć mieczy, co ja mówię, dziewięć mieczy, czyli też właśnie takie, możecie bać się właśnie, tak? Jak to będzie, projektować negatywnie, ale to są tylko myśli, a pod spodem macie asa kielichów, otwarte serce, osiem buław, więc coś też nowego e, przed Wami. E, I sześć denarów, harmonia. Więc myślę, że, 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 że dacie radę, że tu nie ma się po prostu czego bać i jeżeli coś Wam po prostu nie służy, to, to po prostu odejdźcie od tego. Tak wygląda czytanie dla wszystkich znaków na czas od trzeciego do dziewiątego stycznia. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za uwagę. Hej!